Co to jest zapalenie twardówki? Twardówka to biała łącznotkankowa błona, która tworzy ścianę gałki ocznej i nadaje jej charakterystyczny biały kolor. W przebiegu ciężkich, niekontrolowanych chorób reumatycznych, przede wszystkim w reumatoidalnym zapaleniu stawów oraz w zapaleniu naczyń z obecnością przeciwciał ANCA, może dojść do zapalenia twardówki i o tym opowiem w tym nagraniu. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Zapalenie twardówki przebiega dużo ciężej niż zapalenie nadtwardówki, o którym opowiadam w osobnym nagraniu. Pacjenci z zapaleniem twardówki odczuwają silny ból gałki ocznej, który może promieniować do głowy i nasilać się przy ruchach gałki ocznej. Do tego mogą występować zaczerwienienie oka, światłostręt, łzawienie oraz zaburzenia widzenia. Generalnie zapalenie twardówki traktujemy jako ciężki stan, który może prowadzić do uszkodzenia gałki ocznej i utraty wzroku. Jeżeli dochodzi do zapalenia twardówki w przebiegu reumatoidalnego zapalenia stawów, to w sytuacji, kiedy reumatoidalne zapalenie stawów jest niekontrolowane i rozwija się de facto zapalenie naczyń związane z reumatoidalnym zapaleniem stawów. Wtedy nie tylko może dojść do zapalenia twardówki, ale również może dojść do ostrego uszkodzenia nerwów obwodowych czy do powstania nowych zmian skórnych z wytworzeniem owrzodzeń. Podobna sytuacja jest w zapaleniach naczyń z obecnością przeciwciał ANCA. Jeżeli mamy zajęcie gałki ocznej, to zawsze traktujemy to jako ciężką manifestację choroby. W takim wypadku podstawą jest ograniczenie procesu autoimmunologicznego poprzez stosowanie leków immunosupresyjnych, czyli takich, które hamują procesy autoimmunologiczne, a jednocześnie osłabiają naszą własną odporność przed drobnoustrojami. I w przypadku zapalenia twardówki podstawą leczenia są wysokie dawki sterydów oraz inny lek immunosupresyjny, np. metotreksat albo mykofenolan mofetylu. Natomiast jeżeli mamy guzkową albo martwiczą postać zapalenia twardówki, bądź dochodzi do obwodowego wrzodziejącego zapalenia rogówki, to w takiej sytuacji najczęściej stosuje się pulsy ze sterydów dożylnie oraz podaje się cyklofosfamid, czyli stosuje się schemat, który stosuje się w ciężkich chorobach układowych, np. przy zajęciu mózgu przez toczeń. W przypadku braku zadowalających efektów takiego leczenia stosuje się leki biologiczne, przy czym w dotychczasowych badaniach najczęściej stosowano infliximab albo rituximab.
Podsumowując, zapalenie twardówki to ciężka choroba okulistyczna, która często może być związana z chorobą reumatyczną, przede wszystkim z ciężkim, niekontrolowanym reumatoidalnym zapaleniem stawów bądź inną chorobą układową. Na szczęście dzisiaj zapalenia twardówki zdarzają się rzadko, gdyż ze względu na poprawę wyników leczenia w chorobach reumatologicznych, dzięki szerokiemu stosowaniu leków immunosupresyjnych oraz leków biologicznych coraz rzadziej stwierdza się przypadki zajęcia oka w przebiegu tych chorób. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.